Witam po długiej przerwie. Wybrałem się w teren. Jeszcze nic w tym sezonie nie podniosłem. I tak penetruję okolice. Chodzę sobie przy takich tu drzewkach. I proszę, spójrzcie. W końcu jest tyczka. W końcu jest tyczka. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Dwunastaczek. Leży. Śliczny. Ale no. Jest. Sezon jest odczarowany w końcu. O. Proszę. Jaki. Nieduży. Ale mamy go. No. Super. A miałem tu nie jechać. Dylematy, czy tu, czy tam. Jeszcze byków to ja nie widziałem w tym roku. Same jakieś patyki, kurde, szóstaki, ósmaki. Ale jest tyczunia piękna. No. Cudo. Na razie.